Mało?
No dzień dobry.
Cztery tysiące? Hu.
Przepraszam bardzo, proszę się nie odzywać.
A jak ty się odzywałeś?
To do widzenia. A ja pierdolę ciebie. Niech, niech widzą, kurwa. Jak non stop, kurwa, mówię proszę, a on nie. Kurwa, knur, kurwa, jajcaty.
A ty byk jajcaty!
Zamknij tą dziurę, kurwa.
Właśnie ty daj tą paczkę, bo zaraz, bo zaraz zabronię nagrywać tutaj.
Pierdol się. Tak, chuj mnie możesz, jestem zameldowany.
Całkowicie.
Jak, proszę znaleźć o wymeldowanie mnie, te pismo. Bo chcę, kurwa, podpisać. Dać dowód i, kurwa, się pozbędziesz mnie.
Zaraz. Znajdź.
Jak zaraz? Nie ma zaraz, kurwa. Ja chcę to mieć i pokazać, że po prostu pozbędziesz się mnie. Będę zadowolony. I ten samochód od razu kamery pójdą. Wszystko pójdzie w pizdu stąd.
I dom pójdzie stąd.
Nie, twój dom jest.
Nie, jak to?
Zamknij to, kurwa! Twój dom!
Pawełek przyjedzie i zabierze.
Masz, masz po rodzinie.
Masz, masz.
Nie dbasz o nic. Jesteś, kurwa, śmieciarzem.
Masz, masz. A ty czym jesteś?
Po śmietnikach butelki zbierałeś i śmierdziałeś i wygoni, wyganiali ciebie z samochodu.
A, a ty czym jesteś? A ty kim jesteś?
Jestem sobą.
Sobą, o, bardzo dobrze.
Ja po śmietnikach nie chodzę.
Nie, nie, po lasach.
Wolę po lasach, świeże powietrze chodzę.
No, świeże.
O, dobra babka ziemniaczana. Skupiłem wczoraj. Będzie taki sam smród, jak ja wyprowadzę się, jak ja przyprowadzałem się. A mogę powiedzieć, o, umyłem się, to zaraz ja wyjdę. A on mówi, to zaraz będziesz poszukiwany. Już chciał dzwonić na policję, żeby szukali. A jak myślę, wsiądę, jak nie, to wsiądę w taksówkę i pojadę po prostu na cmentarz. A to zaraz będzie zgłoszenie, że kurwa zaginął, nie wiadomo co robi.
Nie, jak ci pojedziesz na cmentarz, postawisz świecę.
Widzicie? To strach jechać.
Po, proszę bardzo, możesz jechać teraz. Teraz możesz jechać. Świecę postawić, pomodlić się i więcej nie ma nic do roboty. I do domu przyjeżdża się.
A co ja w domu będę robił? Ci odkurzał? Sprzątał? Piec opalił?
Ja odkurzę zaraz.
A po co odkurzać? O, dobry. Ciepłe.
A myślałem, temu się przybrałem, to czyste, bo tak nałożyłem. Spodnie inne, o, koszulka też inna, bo myślałem, że będzie lajta, nie będzie żadnego tutaj lajta.
<coughs> Wytracił się facet, nie dzwoni. Jak ja powiedziałem, że ja mam telefon twój.
Mm, tak, telefon.
A mam numer. Spisałem.
Skąd ty spisałeś? Ciekawe. <laughs>
Co?
Skąd ty spisałeś? No skąd ty spisałeś?
Z ziemi.
A. Nie, z Marsa może.
A może z Jowisza? No ty chyba był na Marsie. Bo ja nie byłem. Bo bez przerwy mówisz. Na Księżycu byłeś. A ludzie tylko się śmieli.
A ty do cyrku powinieneś.
Właśnie z ciebie cyrk zrobili dobry cyrkowca.
No to z ciebie zrobili, ty prezydent.
Nie, z ciebie.
No, przez ciebie banów ile dostałem.
Z ciebie zrobili cyrkowca.
No. O, tak. No powiedział, że... O!
Cyrkowca dobrego zrobili.
Powiedział, że teraz za parking.
Aż ja, e, jak przyjeżdżali, mówię, uspokójcie, dajcie jemu spokój. Dajcie jemu spokój. Ja was proszę, chłopcy, uspokójcie się. To po mnie zaczęli jechać.
Ja na ciebie ile razy wyjeżdżałeś samochodem, nie ma pół dnia wcześniej. To ja powinienem, jakbym był kurwa taki popierdolony jak ty, to bym powinien dzwonić non stop kurwa na policję, zgłaszać pisma, pisać. <laughs>
A mogłem zgłaszać, ja miałem dowody.
Dowody.
Tak.
No ja wyjdź.
Ja po lasach się nie ciągałem.
Ja może...
Ja po lasach się nie ciągałem.
Tylko...
No tylko w lesie byłem.
A chuj ci to obchodzi, co ja robiłem. To wszystko ja robiłem przez ciebie. Tak się znęcasz.
Wszystko przeze mnie robił.
Znęcasz się kurwa nade mną.
Wszystko przeze mnie. Masz rację, bo nie masz na kogo zwalać win. A teraz masz, to zwalaj.
Ja nie zwalam, ja mówię prawdę.
O, ty zawsze prawdę mówisz.
Ty na budowie, ty kierownikiem był. Gdzie masz te papiery?
Nie, nie ja kierownikiem.
No, no jak nie?
Słuchaj uchem, a nie brzuchem. Tato świętej pamięci.
Tak, ja twojego taty nie obrażałem, jak ty mojego obraziłeś. No, dziękuję.
Powiedziałem, kto był kierownikiem.
No, dziękuję. Kim ty jesteś?
I nie chciał być,
Ty w Boga wierzysz.
bo tata nie znał się na papierach, a jego siłą postawił właściciel. A tamtych wyrzucił. A tamte złe byli, że, że, że tatuś doniósł. A tatuś, a tatuś nic nie doniósł.
No, <laughs> to widzieliście.
My nosili tylko cement. Przyjeżdża właściciel, a my dalej nosimy. A właściciel pyta się, a gdzie reszta? Właściciel mówi, nie wiem gdzie.
Dobrze powiedział ten człowiek do mnie, co dzwonił. No, dziękuję za te słowa.
Nie wiem gdzie poszli. Poczekał, a one wężyczki idą. Sami się wydali. I właściciel się wkurzył, bo podeszedł, dał alkomat dla wszystkich i dla ojca dał, i dla mnie.
I też pozdrawiam twoją rodzinę. To właśnie rozmawiałem z tobą przez telefon.
My trzeźwe, a oni z ich ust jechali, starczyło. A właściciel powiedział, przyjedzie samochód z cementem, proszę rozładować.
O, bo, do...
Oni zamiast rozładować, to poszli sobie chlać.
Ja nie znalazł tam dwóch butelek wódki pustych, po pół litra. O, jak ja sprzątałem, jak się wprowadziłem. Nigdy w życiu. Ja, a ile było w kuchni butelek?
A kto rzucił obraz telefonem Matkę Boskę?
Ja chciałem w ścianę. Tak wyszło, a ja przeprosiłem i dałem na szkło.
dziesięć złotych.
O, dziesięć.